Zastępca dyrektora Departamentu Zdrowia Urzędu Marszałkowskiego pana Stanisława Grzegorczyka. Serdecznie witamy, panie dyrektorze. Jest z nami również już piąty raz przewodniczący zarządu Regionu Środkowo-Wschodniego NSZ Solidarność, pan Marian Król, którego serdecznie witamy. Sponsor nagród również. Szanowni Państwo, zgodnie z protokołem chciałbym również serdecznie podziękować za honorowy patronat, który objął wojewoda lubelski pani Genowefa Tokarska, marszałek województwa lubelskiego pan Krzysztof Grabczuk i prezydent miasta Lublin pan Adam Wasiłek.
W imieniu marszałka województwa lubelskiego pana Krzysztofa Grabczuka, a także członka zarządu, całego kolegi Arkadiusza Bratkowskiego i całego zarządu województwa lubelskiego kłaniam się Państwu nisko. Wszystkim zespołom ratowniczym, wszystkim pracownikom ratownictwa medycznego, jak mówiłem do dyrektora Kuleszy, od morza aż po Tatry i z tej strony od Bugu aż po Odrę. Wszystkim serdecznie dziękujemy za tą wytrwałą pracę, za niesienie pomocy, i bo to od Was wy niesiecie nadzieję. Jak słychać głos karetki, to ludzie, ci co są przy chorym, mówią: bądź spokojny, bo mówi już, już jedzie. A potem dla was nagrodą jest to, że usłyszycie po prostu bicie serca i czy po prostu drgnienie powieki. Niech życzę Państwu, żebyście po prostu mieli satysfakcję, bo macie ją, ale żeby to wszystko, co robicie, spełniało się. Wszystkiego najlepszego dla Was, dla Waszych rodzin. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. No i przechodzimy do tego chyba dla mnie najtrudniejszego etapu, to znaczy, czy zdam egzamin, to zaraz będzie wiadomo. Proszę Państwa, najlepszy zespół w konkurencji technicznej. Puchar dyrektora Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego SPZ w Lublinie wręczy pani dyrektor i poprosimy zespół. Samodzielna Publiczna Stacja Pogotowia Ratunkowego i Transportu Sanitarnego w Zamościu.
Panie dyrektorze, również zapraszamy. Proszę nie odchodzić, bo to nie koniec, to dopiero początek. Pana przewodniczącego poproszę o wręczenie nagrody, którą ufundował Zarząd Regionu Środkowo-Wschodniego NSZ Solidarność. 3 śpiwory. Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Lublinie ufundował również za to miejsce, za tę konkurencję 3 latarki czołowe Petzl. Gratulacje, serdeczne gratulacje i brawa, proszę Państwa. Tradycją tych zawodów jest to, że przewodniczący Zarządu Regionu Środkowo-Wschodniego NSZ Solidarność, pan Marian Król, funduje nagrodę dla najlepszego zespołu Lubelszczyzny. Najlepszym zespołem Lubelszczyzny została załoga Stacji Ratownictwa Medycznego w Chełmie, numer 3. Bardzo proszę, panie przewodniczący, o wręczenie nagrody. Brawa dla zespołu. I przechodzimy, proszę państwa, do nagród głównych za trzecie miejsce. Puchar Przewodniczącego Związku Pracodawców Ratownictwa Medycznego SPZOZ wręczy pani dyrektor Ciechan. 3 torby na garnitur. Zarząd Regionu Środkowo-Wschodniego NSZ Solidarność. Bardzo proszę, panie przewodniczący. I 3 latarki czołowe PECL Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego. A to jest, proszę państwa, dla Powiatowej Stacji Pogotowia Ratunkowego w Mielcu. Zapraszam. Brawa, serdeczne brawa. I to, co powiem, to, co sędziowie mogli zrobić, proszę państwa, również trzecie miejsce i Puchar Przewodniczącego Regionu Zarządu Środkowo-Wschodniego NSZ Solidarność i 3 latarki. Nie, przepraszam, to jest nie to. Nie w tą stronę.
Więc proszę Państwa, również właśnie to, co zrobili sędziowie. Tak policzyli punkty, że mamy 2 trzecie miejsca. I nagroda 3 torby podróżne i 3 latarki czołowe. Poproszę pana dyrektora Departamentu o wręczenie tych nagród dla Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego w Lublinie. Nie. Proszę Państwa, oni biorą pierwszy udział. Pierwszy raz biorą udział w takich zawodach. Także jeszcze chyba bardziej im się należą gratulacje. Wzięli się bardzo solidnie do roboty, no i wywalczyli to trzecie miejsce. Proszę Państwa, przechodzimy do drugiego miejsca. Puchar Przewodniczącego Zarządu Regionu Środkowo-Wschodniego NSZ Solidarność, który wręczy pan Marian Król. 3 torby podróżne z plecakami i 3 latarki, proszę Państwa, dla załogi, która zajęła drugie miejsce, a jest nią Wojewódzka Stacja Pogotowia Ratunkowego i Transportu Sanitarnego Biała Podlaska. Brawa dla zespołu. I proszę Państwa, przechodzimy do najważniejszego momentu, a więc ogłoszenie zwycięzcy czwartych otwartych Mistrzostw Ziemi Lubelskiej w Ratownictwie Medycznym. Puchar Wojewody Lubelskiego, Puchar Marszałka Województwa Lubelskiego, Puchar Prezydenta Miasta Lublina, 3 komplety ubrań ratowniczych. Poproszę pana Roberta Orlikowskiego, właściciela przedsiębiorstwa produkcyjno-usługowo-handlowego Adbart i 3 latarki czołowe, które ufundował Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Lublinie. Proszę Państwa, dla zespołu Stacji Ratownictwa Medycznego w Chełmie, zespół numer 3.
Bardzo proszę o brawa. Proszę Państwa, takie są wyroki sędziów. No ja musiałem ten <laughs> wyrok odczytać, ale tak jak powiedziałem, dla mnie wy wszyscy jesteście zwycięzcami i składam wam serdeczne gratulacje, podziękowania. Życzę wam wszelkiej pomyślności, zarówno w życiu osobistym, jak i w życiu prywatnym. Jeśli Państwo pozwolicie, to ja zapraszam na schody, żebyśmy tradycyjnie zrobili.